Witam Państwa serdecznie. Dziś porozmawiamy o małych cząsteczkach, które się znajdują wszędzie wokół nas i w naszych domach, w mieszkaniach, i na zewnątrz, i niesamowicie szkodzą na nasze górne drogi oddechowe i bardzo często powodują, że powstaje flegma. Są osoby, które mówią, że a nie jestem przeziębiony, a dobrze też się odżywiam, nie stosuję jakichś produktów śluzotwórczych, a ten śluz ciągle się pojawia. Raczej nie mam alergii, a ciągle mam katar. Co się dzieje? Dlaczego nie mogę tego śluzu, tej flegmy się pozbyć? Prawdopodobnie jednym z czynników jest właśnie ta substancja, a raczej są to pyły zawieszone w powietrzu, które mogą się składać z absolutnie różnych substancji. I dzisiaj o tym porozmawiamy, jak sobie poradzić, jeżeli przyczyną flegmy, która u Was się pojawia, są właśnie te pyły. Ogólnie mówiłam ostatnio o tym, że mogą powstawać problemy w układzie oddychania z zaburzoną florą bakteryjną, jeżeli stosujemy antybiotyki, źle się odżywiamy i jak tą florę bakteryjną na tych śluzówkach odbudować. Jeżeli nie wiedzieliście, to sobie obejrzyjcie, bo możliwe, że to akurat jest wasza przyczyna zalegania flegmy. Dzisiaj temat będzie bardziej dotyczył i tych ludzi, które mają flegmę, i tych ludzi, którzy po prostu nie są świadomi, jakie zagrożenie jest w naszym otoczeniu i powiemy, co można zrobić, żeby uniknąć tego zagrożenia, żeby oczyścić powietrze, żeby tych pyłów w naszym otoczeniu nie było. Jeżeli chodzi o pyły zawieszone, to są takie bardzo malusieńkie drobinki i te drobinki mogą być średnicy 10 mikrometrów albo nawet jeszcze mniejsze, 2,5 mikrometra. Ten mikrometr to taka cząsteczka, która jest znacznie mniejsza od ludzkiego włosa, 1/1000 od 1 milimetra. Malusieńkie cząsteczki, które nie widzimy gołym okiem. I do porównania na przykład ludzki włos ma średnicę około 50 do 100 mikrometrów. Czerwona krwinka naszej krwi ma średnicę 7-8 mikrometrów. Bakteria zwykle ma od 1 do 5 mikrometrów, a wirusy mają rozmiar 0,02 mikrometra. One są ogólnie bardzo małe. To dlatego mówi się, że wirusy są bardzo niebezpieczne. Oprócz tego, że same w sobie mają tą jakby właściwość patogenną, to jeszcze są tak drobne, że przenikają przez ściankę komórkową do wnętrza komórki i uszkadzają nasze komórki. To dlatego też czasami jest bardzo trudno poradzić sobie z wirusami, jeżeli nie zaczniemy działać bardzo szybko, jeżeli szybko nie zaczniemy wspomagać nasz układ immunologiczny. No ale dzisiaj mówimy o cząsteczkach. I te cząsteczki, wyobraźcie sobie, że jeżeli mogą być 2,5 mikrometra, no to osiadają w górnych drogach oddechowych, powodują, że produkuje się flegma, bo organizm chce ją wyrzucić, nie chce tych cząsteczek, bo przecież one w sobie mogą zawierać bardzo szkodliwe substancje, mogą zawierać też metale ciężkie, które w kontakcie z naszą śluzówką wywołują stany zapalne, wywołują różne zmiany destrukcyjne, uszkadzają tą śluzówkę, mogą nawet spowodować powstawanie zmian nowotworowych. I dlatego nasz organizm za wszelką cenę chce to zwalczyć i produkuje dużo śluzu, żeby razem ze śluzem po prostu te cząsteczki usunąć. No ale jak one są takie malusieńkie, że wbijają się, wnikają w naszą śluzówkę, to pozbyć się ich bardzo trudno jest. A jeżeli jeszcze jesteśmy na okrągło narażeni na te cząsteczki, no to tym bardziej organizm nie umie sobie poradzić. Skąd one się biorą i gdzie te cząsteczki są? Jeżeli chodzi na zewnątrz, no to oczywiście to są te wszystkie przemysłowe zanieczyszczenia. Zanieczyszczenia też z naszych kominów, z naszych samochodów. To całe zanieczyszczenie w powietrzu, jak jego jest dużo, to go nawet widzimy gołym okiem, że to jest taki smog, że domów czasami nie widać, jak jedziesz w mieście. Tak ja na przykład, jak jadę przez Wieliczkę, no to w okresie grzewczym, kiedy jeszcze zależy jakie tam jest ciśnienie atmosferyczne, kiedy to wszystko jest przyciśnięte do ziemi, no to w samochodzie trzeba nawet nawiew zamknąć, bo tak śmierdzi. To wszystko te spaliny, no niesamowicie to wpływa na nasze zdrowie. I jeżeli chodzi o nasze mieszkania, to niestety te cząsteczki też w mieszkaniach są. I to są cząsteczki, które się uwalniają z mebli, wykładzin, dywanów, farb, lakierów i tak dalej. Są też cząsteczki, które pochodzą z dymu papierosów i które zawierają w sobie ogromną ilość związków rakotwórczych. I co my tu możemy zrobić? No, powiem Wam dzisiaj, jakie zioła sprawdzą się, kiedy flegma powstaje na skutek właśnie takich zanieczyszczeń. Ale najpierw musimy zadbać o to, żeby nie dopuścić do dalszego zanieczyszczania swoich górnych dróg oddechowych. I w pierwszej kolejności musimy patrzeć, Jakie jest powietrze na zewnątrz? Jeżeli jest taka możliwość, bo nie pracujemy na przykład, jesteśmy w domu i wiemy, że powietrze jest mocno zanieczyszczone, no to wtedy z domu po prostu nie wychodzimy i szczelnie zamykamy okna. Jak ktoś musi wyjść z domu, no to trudno, no musi człowiek do pracy jechać albo do sklepu skoczyć, no to jak najbardziej, ale już nie idziemy na spacer, żeby pochodzić i pooddychać świeżym powietrzem, jak ono już nie jest świeże. Natomiast w domu co my możemy zrobić? Są odpowiednie oczyszczacze powietrza, ale też są bardzo tanie jonizatory powietrza. Ja na przykład nie mam oczyszczacza powietrza w domu, natomiast mam jonizator. Jonizator bardzo lubię ze względu na to, że on ma wiele funkcji. On i oczyszcza powietrze, on wyłapuje te wszystkie cząsteczki, które w powietrzu są i powoduje, że one opadają. Po jonizacji powietrza można zobaczyć, że nawet czyste mieszkania nagle widzimy, wszędzie jest kurz. Owszem, to trzeba później wilgotną ściereczką sprzątnąć, ale zdaje sobie człowiek sprawę, że okazuje się w tym powietrzu tyle tego kurzu latało, a człowiek tego nawet nie widział. To właśnie te wszystkie mikrodrobinki. Dodatkowo taki jonizator, on jeszcze produkuje jony ujemne, a to znaczy pomaga nam walczyć z tymi wszystkimi falami magnetycznymi, od telefonów, telewizorów i tak dalej, tych wszystkich urządzeń elektronicznych, które w domu mamy. Także w taki sposób też można zadziałać. Kolejna wskazówka to oczywiście nie przebywać w otoczeniu palaczy, nie być biernym palaczem, po prostu unikać tych ludzi, być w innym pomieszczeniu albo zmuszać ich, żeby oni wychodzili na zewnątrz. Palaczom rekomendowano by było oczywiście rzucić palenie albo przynajmniej wychodzić na zewnątrz, bo kiedy siedzą i palą w pomieszczeniu, wytwarzając sobie właśnie ten własny smog we własnym domu czy mieszkaniu, no to narażają się niesamowicie na zatruwanie. Także na to trzeba zwrócić uwagę, o tym trzeba pamiętać. Jakie zioła mogą nam pomóc? Jakie zioła pomagają i działają wykrztuśne, żeby ten śluz wyrzucić razem z tymi cząsteczkami, które on wiąże, i działają też przeciwzapalnie i regenerująco na naszą śluzówkę, bo pamiętajmy, że nic tak mocno śluzówkę nie uszkodzi, jak właśnie te drobinki, które tam się wbijają i szczególnie jeżeli to są substancje trujące lub metale ciężkie. Pierwszą naszą rośliną na liście będzie czystek. On ma niesamowite właściwości antyoksydacyjne i oczyszcza cały organizm, nie tylko układ oddychania. Pomoże usunąć te substancje toksyczne, które przedostają się przez nasze oskrzela i płuca do krwiobiegu.
Na drugim miejscu pokrzywa. Działa przeciwzapalnie i wspomaga detoksykację. Chroni też nerki, które mocno cierpią przy nadmiarze toksyn. Jeżówka, albo inaczej echinacea, wzmacnia naszą odporność i działa przeciwzapalnie. Babka lancetowata łagodzi podrażnienia i usuwa stany zapalne na wszystkich śluzówkach. Dziewanna działa łagodząco na drogi oddechowe, pomaga w wydzielaniu gęstej wydzieliny, rozrzedza flegmę i działa przeciwzapalnie. Natomiast przy kaszlu palacza jeszcze inaczej trzeba by było podejść do organizmu, ze względu na to, że jeżeli u palacza już kaszel się pojawił, organizm sygnalizuje, że problem już jest znacznie poważniejszy niż może się wydawać i bardzo często wtedy taki kaszel jest na zmianę, mokry i suchy. Rano człowiek się budzi i odkasłuje tą flegmę i wydaje się, że kaszel jest mokry. A w ciągu dnia może ten kaszel nie jest jakiś mocny, ale gdzieś tam w gardle drapie i trochę on jest taki bardziej suchy. No to już mówi się o tym, że coś tam się zaczyna dziać. Jeżeli człowiek chce sobie przedłużyć życie, to w tej sytuacji powinien rzucić palenie. Ale jak jeszcze dodatkowo te oskrzela zregenerować? No to tu będzie bardzo skuteczny tymianek. On działa wykrztuśnie, przeciwbakteryjnie, rozrzedza wydzielinę, ale też przyspiesza regenerację śluzówki. Podbiał. On łagodzi podrażnienia właśnie, które powstają przy kaszlu suchym i które powstają przy uszkodzeniu drobnymi drobineczkami naszej śluzówki. Wspomaga też odkrztuszanie. Anyż rozrzedza wydzielinę i ułatwia jej wydalanie. Prawoślaz z jednej strony działa przeciwzapalnie i regenerująco, ale też tworzy taką powłokę ochronną na błonie śluzowej. I lukrecja, która działa przeciwzapalnie i wykrztuśnie. Ostatnio mówiłam już, ale przypomnę, jeżeli ktoś tego filmiku nie oglądał, że lukrecja jest niesamowitym ziołem. Niestety ma swoje ograniczenia. Nie można ją stosować bardzo długi czas i nie powinny ją stosować albo nie powinny jakby przesadzać jej stosowaniem osoby, które mają problemy z nadciśnieniem, sercem i tu trzeba jednak uważać. Jeżeli chodzi o zioła, to jest tylko jeden z elementów, który możemy zastosować przy takich problemach. Dodatkowo warto pomyśleć o takim holistycznym podejściu. Warto stosować różne suplementy do wewnątrz o działaniu przeciwzapalnym. Przede wszystkim omega-3, koenzym Q10. Jeżeli chodzi o inne witaminy, na przykład, które wspomagają naszą odporność, to jest witamina C, witamina D i odporność wspomagają i przyspieszają też gojenie się śluzówki, także o nich nie możemy zapominać. Możemy też stosować dodatkowo różnego rodzaju nacierania, które pomagają wykrztusić nam flegmę, jeżeli ona jest gęsta i zalega, lub też różnego rodzaju inhalacje, olejki aromaterapeutyczne i tak dalej. Także holistycznie do tego podchodzimy. Usuwamy przyczynę, która nam szkodzi, która wywołuje te dolegliwości i pomagamy organizmowi w regeneracji i odbudowie.
Mam nadzieję, moi kochani, że to wideo było dla Was pomocne. A jeżeli potrzebujecie innych wskazówek jeszcze, dlaczego flegma może się pojawiać, no to zobaczcie to starsze nagranie, gdzie bardzo wiele na ten temat mówię o różnych powodach powstawania takiej gęstej wydzieliny. A ja bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.